Cześć, cześć widzowie kanału Penetrator. Witam w kolejnej penetracji G T A trzy na sto procent. Oczywiście jak ja się zwę, to wszyscy doskonale wiecie, albo raczej jaki jest mój tutaj YouTube'owy nick. Ludziska, kontynuujemy e, paczki z Portland. I z tego, co tutaj patrzę na mapce, to zostało ich jeszcze szesnaście. W sumie jest ich trzydzieści trzy, ale dwie są niedostępne i właśnie następna paczka jest w e, metrze, czyli tam, gdzie mniej więcej pokazuję i nie mamy do niej na chwilę obecną dostępu. Dopiero stanie się to po e, ostatniej misji właśnie w Portland. Jeszcze takie, ma, następna jest w tym budynku oszklonym, tam co ona się, on się dopiero chyba buduje, czy tam się remontuje, no mniejsza z tym. I jeszcze taka prośba, ludziska, jedna, jeden wielki update. Na tą chwilę nagrywamy G T A trzy, później Vice City i mam nadzieję San Andreas. To są takie trzy main, main targety na, na tym kanale i powiedzmy, no raczej tyle, co tam może jedynkę będę po, jeszcze jakoś tam po, po godzinach nagrywał w cudzysłowiu. Tutaj będzie ta paczka w tym oszklonym budynku. Tak więc jeżeli ktoś się pyta, no to ja już nie będę w komentarzach odpowiadał na to, jak co nagram, czy nagram, czy nie nagram. Proszę Was, żebyście odpisywali takim osobom wiernych widzów, którzy oglądają w miarę wszystkie odcinki i mają tą informację w głowie, że to są takie, wiecie, Uniwersum trzy D idzie jako priorytet, jakieś tam minimalne, poboczne serie, ale podstawowe info jest, że powiedzmy nagrywamy to i tyle. Ok, mamy paczkę numer szesnaście. siedemnastka jest tam, gdzie było to Uzi koło Saint Marks. Dajcie znać, po prostu odpowiadaj, proszę Was, odpowiadajcie ludziom w komentarzach, jeżeli ktoś się będzie pytał, czy Penetrator nagra, nie wiem co tam, Battlefielda piątkę, Penetrator nagra, nie wiem, kurwa mać, Lule trzy D, wiecie o co chodzi. Tak więc daję raz informację, będę wdzięczny, jeżeli ją przyswoicie, bo to mówię, to jest, wiecie, to całe uniwersum to jest powiedzmy, można powiedzieć coś, na czym mój kanał mega urósł i chciałbym powiedzmy przywrócić mu dalszą, dalszą przeszło-, y, świetność powiedzmy z przeszłości, bo tam naprawdę, no San Andreas to byłby teraz kozak, po prostu ta seria by tutaj tak, takie wyświetlenia młóciła, że masakra i takie powiedzmy mm, po prostu byłaby, me-, myślę, mega popularna, jeżeli chodzi o mój kanał, chociaż na razie tych serii za dużo nie ma. Po prostu wiecie, wiecie, zawsze, zawsze dobrze jest mieć takiego konika, taką serię, co, co naprawdę wiele tych wyświetleń i wiele powiedzmy subskrybentów przyciągnie na kanał. Między innymi no, bardzo, bardzo wielu z Was się trzyma mimo wszystko, mimo tych przerw, mimo powiedzmy tych opóźnień, wpadek, bla, bla, bla. Ale dobra, to była przeszłość, nie wracajmy do tego. Następna paczucha jest w tunelu dla bezdomnych i tam też jedziemy.
Z drugiej strony też fajnie, bo ostatnio sobie właśnie wpisałem G T A trzy na sto procent i praktycznie prawie że na górze, no tam nie wiem, trzeci, czwarty, piąta pozycja i wyświetlił się pierwszy odcinek właśnie z tej serii, którą teraz oglądacie. Tak więc no fajnie, fajnie, jest naprawdę ciekawie, bo naprawdę przy takiej ilości subskrybentów, przy no dosyć sporych przestojach na kanale, naprawdę wyniki są mega, mega wyświetlenia, mega łapki, to jest, to jest piękne. Jednak wiecie, no nie jest to jakieś, wiecie, no, z-, wyniki, z których powiedzmy, y, żebym mógł być na karcie na czasie, ale, ale kurczę, wyjebałem się. No nie, jakąś furę muszę wziąć, bo tam będzie daleko. Ale mi to naprawdę w zupełności wystarczy. Niesamowite jest to, jak, jak, jak ważne jest, wiecie, jeżeli, jeżeli przyciągniecie sobie na kanał jak, jak jakąś tam grupę widzów, czy tam, nie wiem, dziesiątkę, dwudziestkę, setkę, i to jest ta paczka. Y, niesamowicie ważne jest, żeby po prostu trzymać się tego kontentu, od którego zaczęliście. Wiadomo, tam można jakieś sobie być poboc-, poboczne pierdoły, ale jeżeli pamiętam, jak na przykład, y, na, aha, może spójrzmy, gdzie następna jest. Dach Super Safe, czyli musimy tam wjechać z, e, wskoczyć z tego, z kolejki. Wiecie co, tam jeszcze będzie potem jedna paczka i też może sobie ją od razu zbiorę, jak będziemy z kolejki skakać. Gdzie jestem tutaj? Aha. Bo jest tak. Jest paczka tutaj na dachu Super Safe i tam jeszcze będzie naprzeciwko tej, tej psiarni kolejna paczka, tak więc myślę, że w miarę szybko może je teraz zbiorę. Albo dobra, nie, będziemy jechać po kolei, bo coś mi się popierdzieli. Tutaj będzie chyba, tutaj też, y, będzie taka sytuacja, że jest możliwość właśnie, e, żeby jedna z rozwałek się tutaj pojawiła gdzieś i samochody trzeba z granatów napierdzielać. Oczywiście to dopiero chyba jak tam ta rozwałka się nie uda w innym miejscu. Tutaj ten pomysł z tymi rozwałkami, wiecie, że one się prze-, przemieszczają, to jest trochę, mi się zdaje, że chybiony. Dobrze właśnie, że w Vice City on się już nie, nie powtórzył. Ok, czyli to było to tutaj. Teraz dwudziesta pierwsza paczka w Chinatown. Kurde, daleko. Chinatown, aha, czyli tutaj możemy iść, albo raczej nawet możemy tutaj sobie na skróty jechać. I to będzie dwudziesta paczka, za którą wpadnie nam Uzi pod kryjówką. Czy policja. No tutaj właśnie gdzieś będzie ta paka. Okej, Chinatown, Chinatown. To było chyba... Znaczy tutaj trzeba będzie ogólnie wjechać gdzieś. Ja ciebie też kocham.
Tak, ale jak to mu się mówi, wiecie, nie zach- mniej się zachwycać, tylko i więcej do roboty. Ona będzie tu w lewo chyba, nie? Czy nie? Bo i nie. Może ten sprint jest nieograniczony. Bo z drugiej strony gdzieś trzeba wejść. Tutaj jest takich mniej więcej paczek, trzy albo cztery są w takich podobnych zaułkach. Nie można się trochę... Tutaj? Tak, tutaj, dobra. I jest dwudziesta paczka. Uzi wjeżdża nam do kryjówki. Yy, teraz ten silos taki. On jest yy, tam koło tej miejscówki. Na dachu to będzie oczywiście. Yy, silos, silos. Szukamy silosa na dachu. Tu jest, ok. Tutaj będzie miotacz ognia, tutaj będzie rozwałka właśnie tych triad, triadów, triadfiszu, triadfiszów, że tak powiem, no to jest rozwałka. Po tej właśnie misji chyba triady będą na nas permanentnie złe i będą nas napierdalać, tak więc warto wykonać wszelakie misje przed tą. Okej, dwadzieścia jeden. Teraz dwadzieścia. Aha, ona jest tutaj dosyć. Tu ją będzie widać chyba z tego. Tu, o. Siała. Za kartonami schowana dziweczka. Następna paczucha jest tam, gdzie jest Bitching Dog and Food. Tam trzeba wjechać na tą posesję. Nie chcę, nie interesuje mnie to. No i właśnie następna paczka chyba będzie. Tak, na ten dachu właśnie Bitching Dog and Food. Naprzeciwko Bitching Dog and Food, nie wiem, jakiś autobus by się przydał, jakiś ten, yy, nawet samochód. O, widzicie, ona tam jest. A to będzie następna paczka, ale najpierw sobie jeszcze weźmiemy to tutaj. Tam w ogóle jest dużo fajnych znajdziek na tym dachu. Ale tam tak, wiecie, dosyć szybko nie, nie jest łatwo się dostać. Najprościej to jest skoczyć z torów, ewentualnie podstawić sobie jakiś naprawdę konkretny pojazd, ale my sobie podstawimy coś, bo mamy tego. I tutaj teraz sobie jeszcze ciężarówkę triady, tylko wiecie, to są o, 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 ewentualnie coś takiego. To jest taka dzielnica industrialna, to tam wiecie. Nie, no ale to nie wskoczę po tym. W ogóle to jest strasznie niskie, jakieś takie się wydaje. Ewentualnie zrobimy tak.
Nie, nie będę kombinował, tylko... O, czekajcie, może się uda? O! <laughs> Kto mówi, że trzeba na dach włazić, nie? A co tam w ogóle jeszcze jest? She's on. O, tutaj wasze ci ratownicy, oni fajne piosenki śpiewają z radia. Eee, no właśnie, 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 proszę cię. Push it to the limit, jak ze Scarface'a. Kałasznikow, no jest tego, jest tego, ale nasz tylko paczka interesowała. Ok, następna rzecz to jest... Aha, w dokach będzie. To wiecie co, jak już mamy tu ambulans, to sobie skorzystajmy z niego. I tam trzeba będzie przeskoczyć chyba z dachu na dach. Okej. Tam trzeba będzie wejść po tych schodach. Tu? Są te schody cholerne? No, są tutaj. Tu mamy gwiazdkę. Pamiętam pierwszy, pierwszą moją styczność z G T A trzy. Jak ja się kurczę naprawdę w tym Portland zadomowiłem, jak mi tu... O, tam jest paczka, widać. Jak naprawdę mi tutaj tak pasowało, tak mi się podobało mega ta dzielnica. Mamy to. Idziemy tam do Kurumy se. Podskoczymy. Mm, proszę Państwa, yy, następna rzecz znajduje się od szpitala. A, tu. Dobra, wiem. Zdrowie nam się kończy. Można wręcz powiedzieć, że podupadamy na zdrowiu. Eee, to było... Gdzie? Hmm, czy mi tu karetki jeżdżą za oknem? Nie wiem. Coś grubszego się wydarzyło, bo to już chyba druga w ciągu paru minut. Eee, gdzie to jest? Tu. Aha, to tu, tak? W tym, za tym murkiem chyba. Dokładnie. Kurczę, tyle się czasu nie grało w G T A trzy. No w, w sumie no G T A trójkę ogrywałem ostatnio na Let's Playu, czyli parę lat temu. O Jezus. Dobra, można kombinować tam z przeskakiwaniem, ale nie ma na to czasu, po co się tutaj spuszczać. dwadzieścia sześć. Pięknie.
That's a tasty corner of the
Eee, I następna jest koło pancerza, którego już sobie korzystaliśmy. I sobie też weźmiemy go znowu. Tutaj była ta paczka wcześniej, już było ją widać za płotem. Tylko trzeba ten płot rozwalić. I już tak się chyba stało. Czy jeszcze go nie rozwaliliśmy? Nie, jeszcze niewystarczająco. No powoli zbliżamy się do końca paczek w Portland. Dostępnych paczek, bo oczywiście dwie zostaną. Ale je sobie zbierzemy zaraz tylko jak przejedziemy do drugiego Staunton Island. Dobra, um, następna paka. Aha, już wiem, gdzie to jest. To będzie tam za billboardami, czy tam w sumie nie billboardami, tak bardziej yy, tu. Tutaj właśnie za tym yy, budynkiem, za tym murem wielkim, żelaznym. Yy, czy to będzie tu, czy z drugiej strony? Drugiej. Motor by się przydał, nie? Tyle, że jest tutaj mały problem, mianowicie w całym G T A trzy nie ma motorów, przynajmniej jeżdżących. Choć jakieś stojące są? Tutaj nie, to będzie. Okej, tutaj też pistolet jest, przypominam. Jakby ktoś nie zbierał paczek, a chciał się bronią jakoś posiłkować. Okej. To sobie wyjdziemy. Yy, I tutaj następna jest... Aha, wiem. Tam właśnie gdzie autobusy, autobusy niedaleko parkują. Tam stoją dwa coache. Hmm, tu? Gdzieś tutaj, nie? Albo ten budynek, albo ten, ale to raczej był chyba ten. Nie, to był ten wyższy. O, widać było ją w lewym, z lewej strony. Tutaj jeszcze jest jedna miejscówka, gdzie jest pancerz tutaj na tym daszku. Pancerz i chyba Uzi, tak? No myślę, że całkiem idzie. To jest ta trudniejsza część tych paczek. One są tak bardziej na, na wysokościach, na gdzieś tam, wiecie, jakichś takich nietypowych miejscach. No ale mimo wszystko to i tak idzie dużo szybciej niż jakbyśmy... O, jest pancerz i Uzi. Idziesz dużo szybciej niż byśmy mieli zbierać na, na Shoreside, Shoreside albo Staunton Island. Chociaż Staunton Island takie mi się zdaje, że też jest przyjazne, bo tam wszystko, wiecie, ulice. O kurwa, nie wiem, czy to wyskoczyłem. Czy stąd teraz wyskoczę? Czy będzie trzeba popierdziać po furę? No dobra, mniejsza z tym. Zobaczymy sobie, gdzie jest następna paczka. Następna paczka jest w... Aha. Yy, w tej fabryce.
You can sail the seven seas.
Tria, triady, która jest gdzieś tam. I tam się da wjechać albo śmieciarką, chyba tylko tak, albo, albo, albo właśnie samochodem triady, ale my sobie wjedziemy przy okazji ty, tego rumbo, bo chyba można skoczyć z niego. Tak więc nie będziemy się tutaj, nie będziemy sobie życia utrudniać, chociaż kurczę, trochę to wysokie. Nie wiem, czy dam radę przeskoczyć. Aha, bo oni tu nas atakują. No my, my zachowamy się bardzo kulturalnie i nie będziemy naszych... Yy... I trzydziestka granaty, tak? Dokładnie. Z tej strony, może jednego, tylko tak wiecie, żeby zostawić ślad po nas. Jednego gościa załatwimy właśnie dla pamiątki. Jedziemy. I z tej strony, żeby widzicie, brama się otwiera, tylko z tamtej nie. Co za niespodzianka. I co, jeszcze jedna paczka, tak została. Spauzuję sobie, bo strzelają do nas. A ta jedna paczka znajduje się... Powiem... Aha, tu w tym. Na molo. Czy to molo, czy jakkolwiek to zwał. I co, już więcej nie ma, nie? Bo jest jeszcze paczka właśnie Stoughton. Tereny wojskowe, to już nas nie interesuje. I tu jeszcze jest łódką trzeba się przeprawić. Ok, czyli to będzie trzydziesta pierwsza paczka w sumie. Czyli szesnaście paczek w tym odcinku sobie zbierzemy i to będzie koniec tego odcinka. Zaraz to było tam chyba, co? Chyba ją widzę nawet. Tak, chyba się kręci, tak nie? Maksymalny zasięg rysowania też robi robotę tutaj. Zawsze to trochę lepiej widać. Lubię rozwalać te płoty. One się tak śmiesznie niszczą, ale mój samochód również. Eee, nie ma nic, nie chcę mi się tam iść z buta. Weźmiemy coś sobie z drogi. No jak już mamy Uzi i pistolet pod bazą, no to to jest takie, myślę, absolutne minimum, które warto zebrać, żeby sobie troszeczkę grę przyspieszyć, żeby te bronie mieć darmowe. A tylko przypomnę, że ta ilość, którą bierzemy z paczek tych broni, a ilość, którą kupujemy w amunicji, no to jest chyba znacznie więcej. Nie wiem, jak tam dużo więcej. E, tutaj chyba była, tak? Czy nie? Tu chyba latała. Się kręciła. Albo i nie. Za kontenerem.
Może i czy ja tej paczki... Tak, tą widziałem przecież. Widać ją nawet stąd chyba, nie? No. I trzydzieści jeden. dwadzieścia minut, myślę, grubo ponad. I temat zakończony. Jedziemy do domu zapisać. W... Już sobie myślę, co zrobimy w następnym odcinku. Myślę, że jeszcze teraz nagram to przy tym posiedzeniu i raczej to będzie... Nie powiem co, nie powiem. Dowiecie się oczywiście w następnym odcinku. Reasumując, trzy, ponad trzydzieści paczek, zostało sześćdziesiąt dziewięć. No tutaj bardzo, bardzo szybko te paczki idą, bo jak sobie przypomnę, jak gołębie trzeba było rozpierdzielać, to dopiero była masakra. Szkoda, szkoda też, że tą G T A cztery tak porzuciłem, że mi się tam złe rzeczy z nią zaczęły dziać i po prostu... Już nawet nie pamiętam, co tam były problemy z renderem, czy mi tam odcinków ileś wyjebało. Już też tam wiem, wiem, że miałem naprawdę mega takiego wkurwa. No ale dobra. Nie cofam się, bo jak sobie, wiecie, przypominam sobie, co to było, te złe rzeczy wszystkie, to to, to się tak będzie roz, rozprzestrzeniało, rozmnażało i mi też tutaj coś się stanie i, i się spierdoli coś zaraz. Eee... Granaty. Przypomnę jeszcze, że można tutaj sobie nazbierać tego dużo więcej, a wystarczy dojść do końca garażu i zobaczcie, te rzeczy się respią na nowo. Można sobie tak narobić, chociaż myślę, że trzy razy jak to zbierzemy, to już jest taka ilość yy, oręża, że szybko tego nie wykorzystam. Zobaczcie, to już jest dziewięćset, yy, dziewięćset Uzi prawie, to jest, to jest mega, mega kwota. Jeszcze weźmy zdrowie, jeszcze pancerz by się przydał. Dobra. Dziękuję ludziska za towarzystwo przy paczkowaniu. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym sobie coś też fajnego zrobimy. Trzymajcie się, pozdrawiam. Instagram, Facebook, łapkowanie, subskrybowanie. Do następnego, hej.